Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmie pokażę Wam mikroinwerter, który ma już wbudowany moduł WiFi. Dlatego do konfiguracji i użytkowania tego mikroinwertera nie potrzebujemy osobnego modułu DTU, ponieważ jest on wbudowany w ten mikroinwerter. Jeżeli chcemy, żeby ten mikroinwerter zbierał dane odnośnie produkcji, tak żebyśmy mogli sobie podejrzeć przez stronę internetową, no to musi on znajdować się w zasięgu sieci bezprzewodowej WiFi naszego domu czy mieszkania. Do tego mikroinwertera możemy podłączyć dwa panele fotowoltaiczne. Jest też wersja, do którego można podłączyć jeden panel fotowoltaiczny. Ten mikroinwerter to jest HMS-800W-2T. I tutaj zwracam uwagę na tą literkę W, ponieważ ta literka 800W to nie oznacza watów, tylko oznacza, że jest zintegrowany moduł WiFi w środku tego mikroinwertera. Jeżeli chcemy używać więcej mikroinwerterów, no to lepiej jest to zrobić przy pomocy tradycyjnych mikroinwerterów HMS i dokupić jednostkę DTU, która będzie zarządzać całością. Gdybyśmy chcieli użyć więcej tego typu mikroinwerterów z wbudowanym WiFi, no to musielibyśmy do każdego tego mikroinwertera tworzyć osobną sieć, dlatego tego typu mikroinwertery są przeznaczone typowo do instalacji takich małych, balkonowych, gdzie możemy wykorzystać jeden mikroinwerter. Tego typu mikroinwerter możemy podłączyć do gniazdka, ponieważ moc jest mała i zakupując taki specjalny przewód, jak tutaj widzicie, możemy bardzo szybko podłączyć taką instalację do gniazdka. Trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, że nawet z dwóch paneli po 500 watopików możemy bardzo dużo tej energii wepchnąć do sieci, dlatego tak mała instalacja musi być także zgłoszona do zakładu energetycznego, ponieważ wtedy zakład energetyczny wymienia licznik na dwukierunkowy i nie ma obawy, że za to, co wysłaliście, będziecie płacić tak, jakbyście pobrali z sieci. No i ważne jest też, żeby podłączył to elektryk z uprawnieniami. Jeżeli odległość do miejsca, gdzie będzie ta instalacja podłączana do sieci elektroenergetycznej jest zbyt długa, no to można kupić odpowiednio długi przewód z wtyczką, a na jego końcówkę, która będzie podłączona do mikroinwertera, zamocować dedykowane gniazdo, które pasuje z wtyczką w mikroinwerterze. Montaż jest bardzo prosty. Przeciągamy najpierw na przewód te elementy, które będą uszczelniać tą wtyczkę.
Zarabiamy odpowiednio końcówkę przewodu, zaciskamy na pojedynczych właśnie tych przewodach tulejki zaciskowe. Ja jeszcze sobie je tutaj skróciłem i wkręcamy w moduł tego gniazda. Potem wszystko zatrzaskujemy, uszczelniamy miejsce przejścia przewodu przez obudowę tego gniazda i przewód jest już gotowy do użycia. Żeby skonfigurować właśnie połączenie WiFi z routerem, musimy dać temu mikroinwerterowi zasilanie. I trzeba tutaj podłączyć właśnie te panele, które będą współpracowały z tym mikroinwerterem i wtedy, jeśli jest słońce, no to mikroinwerter ma energię, żeby po prostu wystawić sieć, do której się możemy połączyć i przed podłączeniem jeszcze do sieci musimy go odpowiednio skonfigurować. Jeżeli chodzi o to, co zobaczycie w filmie, no to jest to bardzo skrócona wersja, tak żebyście mieli pojęcie, co z czym połączyć i kiedy. Na samym początku musimy podłączyć się do mikroinwertera. Wyszukujemy sobie wtedy sieć, którą właśnie tworzy mikroinwerter. Klikamy w nią, żeby się połączyć i ona wymaga hasła. Hasło jest tutaj zapisane na mikroinwerterze. Jeżeli chodzi o to hasło, to warto je zapisać, ponieważ warunki atmosferyczne mogą doprowadzić, że to hasło po prostu zniknie i zaraz po podłączeniu trzeba to hasło zmienić. Czyli tak jak tutaj widzicie, klikamy tutaj te narzędzia, podajemy stare hasło, które wpisaliśmy, żeby się połączyć z tym mikroinwerterem za pierwszym razem i potem dwa razy wpisujemy hasło, które sami sobie ustawiamy. Na samym początku trzeba stworzyć mikroinstalację fotowoltaiczną. Żeby można było to zrobić, trzeba mieć login i hasło instalatora. Musimy podać nazwę instalacji, moc tej instalacji i gdzie ona się znajduje. To jest bardzo ważne, ponieważ w różnych krajach są różnego typu przepisy i różnego typu napięcia, które możemy generować podczas produkcji energii ze słońca. Dlatego ja tutaj mam Polskę. Trzeba wgrać do mikroinwertera odpowiedni profil sieci, tak żeby był zgodny z wytycznymi zakładu energetycznego. No i tutaj od razu Wam mówię, nie musicie się niczego bać, ponieważ robi to instalator. Wy będziecie mieli tylko do zainstalowania aplikację, w której będzie się wyświetlała produkcja z tego mikroinwertera. Następnym krokiem jest skonfigurowanie sieci WiFi. Chodzi tutaj o to, że mikroinwerter musi znać nazwę tą sieci WiFi i hasło do tej sieci. Tak jak w każdym telefonie wyszukujecie sieci, podajecie hasło, tak samo ten mikroinwerter będzie się łączył z tą siecią. No i podobna tutaj jest procedura jak przy zwykłym DTU, czyli wyszukujemy sobie sieć, wpisujemy hasło i wysyłamy do mikroinwertera. I wtedy ten mikroinwerter już samodzielnie połączy się z siecią WiFi i będziecie mieli dostęp przez aplikację Do tego mikroinwertera. Jeżeli wszystko przebiegło pomyślnie, no to możecie już z poziomu komputera skonfigurować sobie wszystkie elementy, które Was interesują. I tutaj od razu mówię, trzeba przeczytać instrukcję obsługi i zastosować się do wytycznych z instrukcji obsługi. Jeżeli wiemy, że już wszystko jest poprawnie skonfigurowane, instalacja jest zgłoszona do zakładu energetycznego, licznik jest założony dwukierunkowy, no to można taką instalację podłączyć do sieci. Każdy panel jest traktowany oddzielnie. Mikroinwerter uzyskuje z takiego panelu maksymalnie energii, jaka w danym czasie jest właśnie możliwa do uzyskania ze względu na naświetlenie przez promienie słoneczne. W tym filmie to już wszystko. Ja zapraszam Was na film, od ilu paneli opłaca się instalacja fotowoltaiczna. Cześć!